Witajcie! W dzisiejszym filmiku wytłumaczę Wam, czym są zmienne i jak używać ich w Scratchu. Aby to lepiej zrozumieć, posłużmy się wzorem na pole trójkąta. Mamy tutaj dwa trójkąty, tutaj mamy wzór. Jak pamiętamy z lekcji matematyki, jest to 1 druga razy a razy h, wzór na pole trójkąta. W postaci dla komputerów może być zapisany w ten sposób. Istnieje również drugi sposób i jeżeli ktoś odgadnie jaki, to postawiłbym naprawdę wielkiego plusa. Wróćmy do naszych stałych i zmiennych. Niezależnie od tego, czy będziemy obliczać pole tego dużego trójkąta, czy tego małego, zawsze we wzorze będzie 1 druga zapisana w tej czy innej postaci. Dlatego 1 druga jest wartością stałą. Jest stałą, bo ona zawsze jest. Niezależnie od tego, czy będziemy obliczać pole dużego trójkąta, czy małego, zawsze będzie 1 druga. No, zapisana w tej czy innej postaci, tak? Natomiast podstawa może być różna. Tutaj załóżmy może mieć 6 cm, tutaj może mieć 4 albo 3, czyli długość podstawy będzie się zmieniać, dlatego ona będzie zmienną w naszym wzorze, bo się zmienia. To, co się zmienia, jest zmienną, a to, co jest stałe, jest stałą. I wysokość trójkąta będzie się zmieniać. Tutaj może mieć 8 cm, tu może mieć 4, będzie się zmieniać, dlatego będzie zmienną tak samo. A więc mamy w naszym wzorze na pole trójkąta stałą i dwie zmienne. Teraz użyjemy zmiennych w Scratchu. Otworzymy sobie przeglądarkę. Wpiszemy sobie adres. Wy będziecie musieli się zalogować, ja już jestem zalogowany. Tworzymy nowy projekt. Napiszemy sobie program, który będzie nam liczył pole trójkąta. Zaczniemy od tego, że kiedy kliknie się we flagę, kod powie nam: obliczę dla ciebie pole trójkąta, a następnie kod zapyta nas, jaka jest długość podstawy.
Na razie odepnę to sobie tutaj. I teraz gdzieś musimy tę odpowiedź przechować. Do tego służą nam właśnie zmienne. Tworzymy sobie nową zmienną, możemy ją nazwać długość podstawy, a możemy ją nazwać A, możemy ją nazwać jakkolwiek inaczej. To akurat nie ma znaczenia dla samego programu. My, żeby jakby zrobić to na przykładzie tego wzoru, na podstawie tego wzoru, ja napiszę sobie tutaj A. I to jest moja zmienna A. No i wiem, że żeby obliczyć pole trójkąta, potrzebuję również zmiennej H. Teraz wiem, że będę musiał utworzyć sobie nowe pytanie, żeby było szybciej, zduplikuję je. O, w tym miejscu, jaka jest wysokość trójkąta. I teraz tak, muszę sobie ustawić odpowiedzi. Tutaj A, tutaj H. Łączę sobie kod. Z tym, że nie mogę zostawić tego w ten sposób, no bo niezależnie od tego, co wpiszę, to długość podstawy zawsze będzie wtedy miała 0 i wysokość będzie miała 0, czyli to 0 muszę zastąpić parametrem odpowiedź. I teraz te zmienne przechowują mi odpowiedzi na te pytania. Zmienna A na to pytanie, zmienna H na to pytanie o wysokość trójkąta. W ten sposób kotek dowie się, jaka jest długość podstawy, jaka jest wysokość trójkąta, ale muszę jeszcze obliczyć jego pole. W tym celu wykorzystam sobie blok powiedz z tym, że nie chodzi o to, aby kotek powiedział mi cześć, tylko o to, żeby w tym miejscu zapisać sobie wzór o ten. No albo zapisać go w innej postaci. I teraz wiemy, że w tym wzorze muszę pomnożyć A przez H, długość podstawy trójkąta przez wysokość trójkąta. Ale to nie wszystko. Muszę sobie jeszcze pomnożyć go przez 1 drugą. Najwygodniej będzie mi to zrobić w ten sposób. Tutaj, w tym miejscu daję całe to wyrażenie. No a tutaj próbuję wpisać 1 ukośnik, oj, I co się dzieje? Ano ukośnik się nie wpisuje. Ale wiem, że 1 druga z ułamków dziesiętnych to jest 0,5. W tym systemie pisanych z kropką 0,5. I wstawiam to wyrażenie tutaj. Teraz mogę sprawdzić działanie programu. 5, 6, 15. Zgadza się jeszcze raz dla innych wartości. Widzicie, tu nasze zmienne przyjęły wartość 5, 6, tak jak wprowadziliśmy. Teraz zmienna a będzie miała 3, czyli nasza długość podstawy, a wysokość będzie miała powiedzmy 4, tak? Wyszło 6, tak jak powinno wyjść. A więc zmienne w Scratchu są odpowiedzialne za przechowywanie pewnych wartości, które albo sami wprowadzamy, albo które kod pozyskuje z innych źródeł. Mówiąc bardziej obrazowo, można też powiedzieć, że są to jakby takie nasze koszyczki na odpowiedzi, tak? Mam nadzieję, że teraz rozumiecie, czym są zmienne, czym są stałe, wiecie już, jak ich używać. Jeżeli filmik Wam się spodobał, proszę o polubienie i zasubskrybowanie kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach. W komentarzach możecie również napisać drugi sposób zapisu tego działania. Tak oczywiście, aby obliczenia były poprawne. Dla pierwszego z moich uczniów w nagrodę piątka za aktywność, a dla pozostałych informacja o tym, czy ten zapis będzie poprawny, czy nie. Zanim skończycie, zapiszcie sobie ten projekt i nie zapomnijcie o jego udostępnieniu, a po zakończeniu pracy wylogujcie się. Jak zwykle życzę Wam samych szóstek i piątek i do zobaczenia w następnym filmiku.